Z Wojtkiem Wardeckim tak sobie rozmawiamy o tej muzyce i widzę, że mamy wiele wspólnych pasji, a też to, co proponuje Milo Kurtis, tobie się podoba.
Jak najbardziej, aż miło słuchać. Mam nadzieję, że, że widzom także się podoba.
Jednakowoż nie będziemy teraz mówić o muzyce, tylko o roślinach w naszym ogrodzie, bo ty jesteś blogerem w ogrodzie kropka com, y, ogrodnik z wykształcenia i z zamiłowania. Teraz będziesz nam opowiadał o palmach. I nie tych, które odbiły komuś, tylko o tych, które możemy sobie hodować bezpiecznie w domu. Przyniosłeś do studia cztery bardzo ładne rodzaje palm. Zaczniemy od pierwszej, areka, dobrze?
Tak, areka jest, jest palmą bardzo ładną, bardzo dekoracyjną, o pierzastych liściach. Um, wszystkie zresztą te palmy są wyjątkowo łatwe w uprawie i w pielęgnacji w domu.
A wydawałoby się, że zobacz, to roślina z innej strefy klimatycznej, że będzie miała kłopot, żeby się dobrze przyjmować w Polsce.
Absolutnie nie. Ja może bym tak scharakteryzował, pozwolę sobie scharakteryzować wszystkie te palmy i dać kilka wskazówek, co trzeba zrobić.
Proszę.
W momencie, kiedy wybieramy się do sklepu, do centrum ogrodniczego, biorąc palmę do ręki, musimy sprawdzić kilka rzeczy. Po pierwsze, czy jest zdrowa, ale jak? Czy ma, czy nie ma suchych końcówek, czy nie ma Końcówek liści, tak, końcówek liści.
Końcówek czego? Liści czy korzeni?
Jeżeli ma suche końcówki, to znaczy, że gdzieś tam w tej uprawie była przesuszana. Jeżeli była przesuszana, to znaczy, że w perspektywie czasu może jeszcze dalej chorować. Musimy sprawdzić spód liścia. Jeżeli na spodzie liścia mamy pajęczynkę, to znaczy, że jest szkodnik, który się nazywa przędziorek. Wnosząc taką roślinę chorą do domu, e, istnieje ryzyko, że zarazimy także pozostałe rośliny, więc trzeba jak najbardziej, tak.
Ojej, czyli kwarantanny trzeba by było zrobić takiej roślinie albo w ogóle nie kupować.
Tak.
Dobrze.
I dalej, dalej możemy sprawdzić korzenie. Korzenie muszą być zdrowe, ta bryła musi być przerośnięta.
Ale jak sprawdzamy korzenie? Wyjmujemy po prostu z doniczki i co? I troszkę tą ziemię otrzepujemy, czy nie?
Wyjmujemy, tak, nie, wyjmujemy roślinę z doniczki i ta bryła powinna być przerośnięta, te korzenie powinny być koloru białego lub lekko brązowego, że też ziemia się nie wysypuje z pomiędzy korzeni.
Patrzymy. Mhm. Dobrze, no a dlaczego rekomendujesz palmy? Co takiego jest w ich uprawie, co ciebie interesuje?
Bo jest bardzo prosta w uprawie.
Mhm.
Jest bardzo prosta. Ona pasuje do, do pomieszczeń bardzo jasnych. Wybieramy zawsze stanowiska, gdzie jest dużo światła. Nie bezpośredniego, ponieważ istnieje ryzyko poparzenia liści, ale światło bardzo jasne, takie, żeby te liście mogły swobodnie rosnąć.
A jakie temperatury?
Temperatury. Jeżeli chodzi o to, to teraz już w październiku palmy wchodzą w stan spoczynku. Musimy im zapewnić gdzieś przedział sześciu do siedemnastu stopni. W mieszkaniach jest to o tyle trudne, że tak,
Od sześciu do siedemnastu stopni? No ale na balkon nie wystawimy przecież takiej, a w domu troszkę będzie rzeźko.
będzie rzeźko, <laughs> dlatego tak naprawdę jest to trudne w, w mieszkaniach do zapewnienia. Być może jest jakiś pokój, który jest mniej ogrzewany, a być mhm.
Nieogrzewany.
może jest piętro w domu, a może jest ogród zimowy, jeżeli ktoś posiada.
Ale powiedz, Wojtek, czy to jest konieczność, to jest warunek konieczny, żeby ona przetrwała, yy, schładzanie jej przez okres zimowy, czy nie?
Ona będzie rosnąć.
Mm.
Oczywiście my staramy się dopasować takie warunki, które panują w, W ich naturalnym środowisku, czyli okres spoczynku, niższe temperatury, ponieważ tak jak człowiek potrzebuje się wyspać, tak żeby rano został z nową energią, tak roślina w momencie, kiedy w ciągu roku tego sezonu zimowego jest mniej światła, potrzebuje mniejsze, niższe temperatury.
Mhm. A jak z podlewaniem? Czy w tym czasie właśnie zimowym podlewamy też mniej?
Obniżamy temperatury i obniżamy ilość podlewania.
Mhm.
Dam jeszcze jedną ważną wskazówkę. Przy sadzeniu palm nie wybieramy dużych donic, wybieramy wąskie i wysokie, ponieważ palma się nie rozrasta na boki, tylko rozrasta się w głąb podłoża.
Mhm.
Na dno doniczki zawsze musimy nasypać keramzyt, który zabezpiecza roślinę przed przelaniem wodą.
Mhm. To jeszcze omówmy te cztery gatunki, które przyniosłeś.
Mhm.
Czyli areka pierwsza.
Tak.
Jaki ona może, jaki może osiągać wysokości?
Areka potrafi dorosnąć nawet do dwóch metrów wysokości, jeżeli jest dobrze pierzasta, tak.
O, jest, będzie taka pierzasta na całej wysokości? To ładna będzie.
Bardzo ładna, dużą powierzchnię, dużą masę zieleni tworzy.
Mhm. A następna Hamedora.
Hamedora, Hamedora również tworzy, ona nawet do dwóch i pół metra potrafi dorosnąć, ale podobnie tak samo jak areka, ta pierwsza palma.
Ale ma dużo więcej liści, bardziej jest gęściej uliściona, że się tak wyrażę, <laughs> tak?
Dużo bardziej roz... tak.
Potem mamy jeszcze palmę kokosową,
To jest palma daktylowa.
daktylowa.
Palma daktylowa, ona osiąga gigantyczne rozmiary.
To są takie wielkie, które często stoją w holach jakichś instytucji, tak?
Jest w holach, tak, nawet często jest wykorzystywana w kościołach.
Mhm.
<laughs>
No tak, bo rzeczywiście zajmuje dużo miejsca i bardzo pięknie się prezentuje, zwłaszcza na niedzielę palmową może się przydać.
I kojarzy się z dużą egzotyką, z wakacjami pod palmami.
Tak, jeszcze Livingstonia, Livistonia, to ta malutka taka, która tutaj stoi przed nami.
Livistonia. Tak, duże, bar, to akurat jest mała wersja, ale ona tworzy duże, dłoniaste um, liście, pod którymi, jak, jak na, w filmach w Egipcie, kiedy Kleopatra jest wachlowana liściami, to właśnie są te liście.
To właśnie tym, tak? Livistonii. Aha, tak się chcemy poczuć jak Kleopatra, no troszkę może w mniejszym wymiarze.
<laughs> Mniejszej, to akurat jest wersja mini.
<laughs> To możemy taką Livistonię sobie y, zakupić i tak się troszkę czuć. Bardzo dziękujemy, Wojtku, za twoje palmowe opowieści. A przed nami co jeszcze?
Tuż po krótkiej przerwie. Jak mądrze chwalić swoje dziecko. A także Kazik Staszewski o swojej autobiografii Idę tam, gdzie idę. A na naszym czacie Sarsa, autorka największego przeboju lata.
Mieliśmy na zawsze być, czy bez ciebie tak?